Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Połowicznie udał nam się ten misterny plan załatwienia Norwegów, no ale przede wszystkim gratulacje, bo tobie udało się pokonać mistrza świata Mariusa Lindvika. Była to wyższa poprzeczka, nie ujmując Pawłowi, niż w Oberstdorfie.
Należy się małe sprostowanie, że zawody składają się z dwóch serii, po dwóch seriach jednak Mariusz okazał się lepszy, natomiast rzeczywiście w systemie K O, w którym skakałem, wygrałem z nim. Co wiadomo, no, Mariusz nie jest w tej chwili w najlepszej formie, natomiast nie jest to zawodnik z pierwszej łapanki, indywidualny mistrz świata, mistrz olimpijski, mistrz świata w lotach, więc y, trochę tych tytułów zdobył. Wydaje mi się, że od początku wiedziałem, że skacząc dobrze na swoim takim stabilnym poziomie jestem w stanie z nim wygrać. Szkoda, że Paweł tutaj nie dołożył od siebie, żeby wynik był dwa zero z Norwegami, natomiast wiadomo, miał, miał trochę trudniejsze zadanie. Jednak wiadomo, ten niebieski numer i skakanie jako słabszy w parze no, trochę utrudnia to zadanie, ale mam nadzieję, że już, już w Garmisch obydwoje wejdziemy do drugiej serii.
Wygrałeś pojedynek, byłeś w finale.
Przepraszam, w Innsbrucku, bo ja cały czas myślę o Garmisch.
W Innsbrucku oczywiście. Ja już też, Macieju, powoli przestaję myśleć, bo to jest bardzo <laughs> intensywny okres. Wygrałeś, wygrałeś parę, jesteś w finale. Drugi najlepszy wynik tej zimy, ale widziałem, że ta mina taka była kwaśna, bo skoki chyba takie nie, niezbyt, takie wiesz, puszczone luzem.
Znaczy, wydaje mi się, że ten pierwszy konkursowy był naprawdę pozytywny. Tam było sporo tej, tej swobody, sporo takiego przekonania i fajnej energii. I to dwudzieste miejsce w pierwszej serii myślę, że było jak najbardziej okej. To był taki utrzyma-, utrzymany poziom z wczorajszych kwalifikacji, pierwsza dwudziestka. I myślę, że gdyby ten drugi skok był na poziomie tego pierwszego i udałoby się utrzymać to miejsce w czołowej dwudziestce, to byłbym dzisiaj tak naprawdę zadowolony. Powiedziałbym, że dobra robota, wynik też odzwierciedla te, te skoki i jestem usatysfakcjonowany. Natomiast no wiadomo, ten drugi skok, który był jednak trochę gorszy, zaważył na tym, że wypadłem z czołowej z dwudziestki i jest to taki niedosyt, sportowa złość, że wiem, że byłem w stanie do tej dwudziestki wskoczyć, to się nie udało. Natomiast no, było blisko, jest postęp w stosunku do e, Oberstdorfu i mam nadzieję teraz kontynuować w tym dobrym kierunku, który wydaje mi się, że obraliśmy.
Ta, ta, ga, ta gapa, to Garmisch, to jest taki plaster na ranę po Oberstdorfie? Trochę cię to uspokoiło, może tak wiesz, upewniło w sobie po tym, co tam się wydarzyło?
Myślę, że tak. Co prawda Garmisch nigdy nie należało do takich skoczni, na których mi się łatwo skakało. Wiadomo, by-, był kiedyś taki rok, ale to jeszcze za Łukasza Kruczka, nie, nie wiem, który dwa dwanaście, dwa trzynaście, że tutaj był pe-, pewnego rodzaju przełom. To też nie było związane tylko i wyłącznie z samymi skokami i też ze sprzętem, natomiast w większej części z, ze skokami. Pamiętam, że tu zaczęło się dziać dobrze. Natomiast tak w poprzednich latach nie do końca ta skocznia mi sprzyjała, chociażby no dwa lata temu skakaliśmy tu z Pawłem na przedskoczka pierwszego stycznia, co, co było raczej przykrym widokiem. Więc wydaje mi się, że jeżeli tutaj udało się zrobić jakiś krok naprzód, to jest to jakby dobry sygnał i wydaje mi się, że przede wszystkim ta analiza z Oberstdorfu i, i, i być może znalezienie kilka odpowiedzi, czemu te skoki, które są na granicy, czasami wychodzą, czasami nie, e, że znalezienie tych odpowiedzi pomogło tutaj trochę. To nie jest jeszcze tak, że odkryliśmy Amerykę i już wszystko wiemy, natomiast myślę, że e, tymi dwoma dniami, bo to też trzeba rozpatrywać jako, jako dwa dni, bo już ta praca zaczęła się na treningu oficjalnym, tymi dwoma dniami troszkę zbliżyliśmy się do tego, żeby te skoki ustabilizować. Wydaje mi się, że teraz trzeba <clears throat> właśnie takie skoki na poziomie siedemnastego, dwudziestego miejsca stabilizować, żeby to był poziom, powiedzmy, tych słabszych skoków, a żeby ten lepszy skok umożliwiał walkę już o, o wyższe cele.
Niektórzy powiedzą, stare konie, co oni tam jajcują, my tego nie rozumiemy, ale wczoraj nauczyłem się czegoś nowego, ta cieszynka six seven i do pieca, już nie pokazuj po raz kolejny, ale czy to jest trochę sposób na to, żeby odsuwać od siebie, wiesz, turniej, igrzyska, pompują wszyscy tutaj, czy będą punkty, czy nie będą, bo, bo ty naprawdę wlewasz radość w serca ludzi, w serca kibiców i to widziałem na platformie X. <laughs>
Znaczy, wydaje mi się, że to akurat nie, nie była forma jakiegoś takiego odreagowania. Wydaje mi się, że atmosfera u nas w grupie jest cały czas dobra. Wiadomo, też mieszkając z Piotrkiem, ciężko nie mieć cały czas tej pozytywnej energii.
No ale zabierają ci go teraz.
No teraz mi go zabierają, dlatego ja muszę to podtrzymywać cały czas, gdzieś tam ten, ten ogień tutaj utrzymywać. E, Także powiedzmy, że jestem w miarę tam na bieżąco, jeżeli chodzi o, o, o te młodzieżowe sprawy i e, powiedzmy, że od jakiegoś czasu planowałem to zrobić, ale wiadomo, że no ciężko się cieszyć po, po złym skoku. Wczoraj wiedziałem, że ten skok jest dobry, jest prowadzenie, także jakby miało to rację bytu. E, wiadomo, każdy sobie lubi czasami porobić jaja tak zwane, czy po prostu po-, pożartować, yy, wrzucić na luz. Myślę, że to jest bardzo potrzebne i wydaje mi się, że też jakby ludziom się to podoba i pozytywnie do tego podchodzą. Wiadomo, znajdzie się ktoś, kto powie, no już staremu <laughs> odwaliło, natomiast wydaje mi się, że większość jednak podchodzi pozytywnie. Mm.
Czasami lubię też przeprowadzać tak, tak jakby to powiedzieć, eksperymenty społeczne, tak? Czyli zrobić coś, żeby zobaczyć, ja, ja, jaki będzie...
Ty byś pasował do tego stołu, gdzie był Wojtek Szczęsny i Grzegorz Krychowiak, którzy takie przypadkowe słowa gdzieś tam na konferencji prasowej wtaczali, chyba Dida, Bierhoff.
Tak, to chyba mieli zadania, tak, że muszą jakiegoś słowa użyć, co też bardzo mi się podobało, także no, czasami lubię jakieś takie eksperymenty społeczne przeprowadzić, bo to też, no, czasami pokazuje pewne rzeczy, jak ten świat funkcjonuje, że wystarczy zrobić six seven i do pieca i, i to ma naprawdę bardzo dużą oglądalność i, i, i klikalność, a czasami na przykład robię jakiś bardzo fajny film z, z treningu, który pokazuje, jak trenujemy, który ma jakąś wartość taką dodaną, pokazuje ciekawe rzeczy i to w ogóle, i to w ogóle nie klika.
<laughs> I nie siada.
I to też można powiedzieć w formie takiego eksperymentu społecz- społecznego zostało <laughs> przeprowadzone.
Super sprawa, Macieju. Six, seven i do pieca. Rany boskie, jakie czasy.
Zostawmy to już w starym roku, zostawmy to już w starym roku.
<laughs> Jakie czasy. Jesteśmy otwarci na kolejne pomysły.
Eee, coś wymyślimy, coś, coś zobaczymy. Podsyłajcie pomysły pod tym filmem, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie ten kanał <laughs> i do pieca.
Podbijajcie i do pieca. Wspaniałego roku, wspaniałych doświadczeń.
Tak jest. Nawzajem.